No cześć!
No cześć, nagrywam kolejny odcinek z tej gry Goat Simulator trzy.
Cały... <laughs> Trzy, trójkę, trójkę wybierz, panie. Dobra, wchodzimy do gry. Nie przedłużamy i sprawdzamy.
A, i, a mieliśmy sprawdzić!
Co mieliśmy sprawdzić? A, dobra, chwilę, dajcie na chwilę. Okej.
Jest.
Niczego się nie dowiedzieliśmy, ale to nic. <laughs>
Przypnij, przypnij instynkt.
Właśnie. A wejdź do menu. Instynkty.
Czekaj.
O, zobacz. Wykonaj, przypnij, o co w tym chodzi? Przypnij instynkt, masz Y. Już? O, no. Odpiąłeś. Przypnij i zostaw. Dobra, i zostaw. Okej. Nic nam ten... Osiągnij prędkość warpową, załóż coś na każde miejsce w szafie. Hmm. Dobra, takimi pierdółkami się nie będziemy chyba zajmowali. Myślę, że misję możesz zacząć walić. Jedź tam, gdzie te znaki zapytania. Albo...
Znaki z... A czekaj, wezmę mapę. Nie to. Y...
A, to jest cała, całe takie miasto.
A my jesteśmy... Jezu!
Wow! G T A się chowa.
A my jesteśmy tutaj.
<laughs> Gdzie?
Tutaj.
Nie, tu masz przecież.
A tutaj.
Yy, tutaj masz, nie?
No to pójdziemy w takim razie...
Przystań wieśniaków. <laughs>
Nie wiem, gdzieś, po, gdzieś pojedziemy. A wezmę traktora, którego naprawiłem wcześniej.
Idź butam, bo jest chyba blisko. O jest.
Jedziemy.
Aktywowanie kombajnu. Nie, stary, nie. Nie, biedni ludzie, co ty im robisz? Jeszcze aktywuj ten kombajn, to już w ogóle.
A co to?
No, o Jezu.
O matko.
Dobra, zostaw to, zostaw to, bo to jest...
<laughs> Czekaj, auto. <laughs>
Zostaw, zostaw tę grę. Ugaś się w wodzie. Tam była sadzawka. Boże, świnie, uciekajcie! Podpaliłeś wszystko. Nie! Dawid, ty nie możesz w to grać. Ta gra jest zbyt brutalna.
A ja wyłączę, wyłączę to.
I tak jest brutalna. Nie jeździ autami lepiej. Idź z buta już wystarczająco. Z kopyta znaczy się. Idź z kopyta. Już wystarczająco. <clears throat> Ciekawe, do którego roku ona jest. Na kurę idziesz ze mną. <laughs> O, dynie jakieś tam były. Gdzie ty idziesz w ogóle?
Yy, nie wiem, gdzieś idę.
No mapę masz ze znakami zapytania. Były bardzo... Nie, bardzo blisko miałeś przecież. Zobacz, jak daleko poszedłeś. A, to to jest mała mapa. Widzisz, ile poszedłeś?
No to pójdziemy tutaj.
Na wprost masz jeden, tu masz drugi.
Pójdziemy tutaj. Tam.
<laughs> O, spoko. O.
Robimy grilla? To...
A to daj...
Grilla robimy? Ja mam kurczaka.
Mm, papugę chciałem powiedzieć, <laughs> kurczaka daj na grilla.
Chodź, us- usmaż się, kurczaczko.
<gasps> On się faktycznie podpalił. <laughs> Ten gościu tu się pali.
Przepraszam.
Wszystko pali się.
Przepraszam, ja cię, ja cię uratuję, ja cię uratuję, zobacz, ja cię uratuję.
Uciekaj. Ty też się palisz.
O, shit. Do wody, gdzie jest woda, woda, <laughs> woda, woda.
Dziwne, że nie podpaliłeś tu tego siana.
Woda. Mogę wodę? Mogę wodę? Mogę? Mogę? O. Dzięki za wodę.
A masz tu jakieś zdrówko? Chyba nie.
A ja chcę wejść do auta. Przepraszam.
Nie, nie jeździ autami, bo ty za bardzo szalejesz za kółkiem.
Znaczy. A co się stanie, jeżeli walę tutaj?
Jakbyś wszedł płonący tutaj.
A co się stanie? Nic się nie stało.
Nic się nie stało.
Przewaliłem tylko dach!
Pół, pół mapy rozwaliłeś. Oż. No spoko. Lód. <laughs> Uuu.
Mogę tak w nieskończoność?
Nie mam pojęcia.
Dobra, nie chce mi się już.
Dostajesz jakieś tam punkty, ale tylko jeden.
Policjant! Panie policjancie, ugaś się! Jezu, do tego!
Straż pożarna się też pali. Jaki chaos.
Jezus!
Co ty tu?
A co jeżeli się...
O, Tesla.
Jakby...
No, gdzie ty nie znalazłeś? Znajdź klucz do łazienki.
Znajdź.
To idź do łazienki.
A tam, tam jest... Y... Musi, musisz... Już, ja cię znajdę, ja cię znajdę.
Mm. Ale znalazłeś przecież.
Nie, tu...
Było na...
Spokojnie, ja cię ci znaleźć.
No ale miałeś napisane, tak?
No tak, muszę znaleźć. Proszę, to ci, to ci uspokoi. Chcesz?
Ale tam było napisane, że znalazłeś, tak?
Nie, nie znalazłem, muszę znaleźć.
Mhm. Gdzie może być klucz? No może gdzieś na zapleczu tej stacji. Stacji benzynowej, a nie toalety.
A ja
<laughs> Tak, jest na dupie.
Gdzie tutaj stoi facet jakiś.
Gości udaje, że tylko stoi, a pewnie tam sikał.
<clears throat> Jezus!
Albo toaleta zamknięta. <laughs> Koza wpadła, no. I zrobiła porządek.
Dzień dobry. Chciałem kupić chips.
<laughs>
A ty co robisz?
Kluczyk. Nie, myślałem.
Jedzenie to jest napój. Jakiś napój. Ej, nie wchodź tutaj, bo wszystko podpalisz. Co ty robisz? Jeszcze ten ci...
<laughs>
No pewnie, do tego typa, no. <laughs> No mówiłem, żebyście się nie... O, o, a, a. Mój kostium się pali. Musimy znaleźć gdzieś zaplecze.
O, jest, właśnie chciałem ci powiedzieć, zbiornik z gazem.
A ja nic nie zrobiłem. A, no, no bo plus to... No dobra. Otwieraj!
A to?
Hmm.
Bum. Grawitacja jest świetna. <laughs> A nie wiem, gdzie może być ten klucz.
Też nie wiem.
Nie wiem, może na górze.
Brudny zwierzak.
Chodź.
O! To można pudełka rozwalać, no to może w tych pudłach będzie.
Nie. A, nie. Nie, nie. Nie. Nie.
Chyba że to losowe przedmioty po prostu. A klucz będzie w jakimś innym miejscu. Hmm. <laughs> Justin siedzi tutaj z tym workiem na śmieci w kół.
Spokojnie, już ci znajdę. Może w śmieciach? Czekaj, wezmę te śmieci, żeby go nie zrzucić.
Ciekawe, czy długo będzie tu stała. Wow, jak to zrobiłeś?
Gdzie to może być? Gdzie?
Co oni się tak wydzierają? O co im chodzi?
Co ty? Ej ty! A ja cię nie... Ja chcę ci po... Teraz się na ciebie wkurzę, zaraz cię zaatakuję. Kozy.
Trzymam kopniaka od Dusty. A weź ją językiem.
Zaraz.
<laughs> hmm.
Zostawię ci, tak? Dopóki...
A weź ją językiem. Wyprowadź ją gdzieś.
<gasps> Mam klucz! Już! Otwieram.
<laughs> Co tam było tyle wiary? O, tam jest jakaś przepychaczka. Rozwal jej toaletę. Za to, że...
Ej, mam na głowie przepychaczkę.
Za to, że ci kopła, to jej rozwal toaletę. Nie ma sikania.
Nie ma, nie ma.
Sikanie jest dla grzecznych ludzi. <laughs> A ty proszę tu dalej stój. Proszę bardzo.
Nie pójdziesz do toalety. Nie pójdziesz! A tutaj?
Dobra, działaj tam dalej. Czyli jednak była w skrzynce, tak?
Aha.
No proszę.
Nic się tutaj nie stało, tylko...
Miałeś misję robić, a sześć minut siedzisz chaos i zniszczenie.
A dobra, nie będę brać samochodu. <laughs>
O, ciekawe co oni mogą tutaj zrobić. Pewnie coś wysadzą.
Co oni robią? Gumę.
Kleją to gumą do żucia. Żeby się nie rozwaliło. No spoko. Spróbuj im przeszkodzić. O. Hmm.
Wow! Nie do ściany.
A jak zrobić ten potrójny skok? Hmm. A spróbuj wbiec na samą górę.
Poczekaj.
Bo wtedy tak długo biegłeś, nie? Jak to zrobiłeś? Po tej ścianie silosu?
Meni.
Aha.
A ja muszę rozwalić to.
Może się nie da.
Hmm.
Koza wygląda na wkurzoną, tak powiedzieli.
<laughs> Wściekła koza. <laughs>
No nie przyklejajcie to tego.
Dobra, niech pracują w spokoju. A ty idź tę misję w końcu zrób.
Załóż coś na każde miejsce w szafie.
To nie jest misja. To są jakieś poboczne chyba rzeczy.
No tak, tylko że na razie nie mam żadnej misji.
No jak to nie? Masz znak zapytania, lecisz tam.
Tam?
No.
Okay. A mogę wziąć wóz?
Nie.
Auto!
Zostaw to auto. Nowe wydarzenie. I...
Przynieść dom, ale... Jak? Może ja... Jak mam przenieść ten dom?
No jak widzisz, to nie skutkuje. No spróbuj coś innego. Dookoła zobacz, może jest jakaś...
Maszynerię.
Maszyneria. O, co to było? Co tu jest napisane na tej tabliczce?
Zrobimy jakiś potrójny skok.
Zrobiłeś?
Mhm.
O, co tu jest napisane na tej tabliczce?
Liv.
Leave us, leave us alone.
Sorry. Wykonaj podwójnego koziołka. Muszę wykonać koziołka.
O, jak się robi koziołka?
Robi się go w tym sposób.
Wow. <laughs> Kurczę, jak się to niby przenosi? Uuu, czemu nie zliczyło? Hmm.
Było przecież, może muszę jeszcze wyżej wejść.
Spróbuj. Pięknie ci to idzie. <laughs>
A ty... Aj. A nie wiem, jak mam przenieść ten dom. Muszę, może muszę tym?
O, no. Zrzucić hak. Podejdź tam do tyłu.
Uwaga, typek, uwaga. Przepraszam.
Przejąłeś kogoś.
Jezu!
<laughs> No jedziemy.
Jedziemy! Chodź, chodź.
Boże, nie machaj tą tak kamerą, bo za chwilę dostanę epilepsji jakiejś.
Dobra, <laughs> tylko nie zjedź.
Nie ruszaj. Znak drodze, znów w drodze.
A ja już przyniosłem, tam.
Nie ruszaj tą kamerą tak, o Boże święty, zostaw. Zostaw, puść. Teraz ja gram.
Nic nie robię. Może ja wyjdę.
Nie da się.
Przynieśmy, przynieśliśmy.
Powiedziałem, nie dotykaj. O kurczę, zobacz. Dzień dobry gościu, co ty tu robisz? Jakaś nielegalna hodowla. Paprotek.
Dobra, teraz ja gram.
<laughs> Nie.
Ja gram.
Nie.
Ja gram.
Nie, bo ty machasz za bardzo tym padem.
A zobacz, jak ten... Ciężarówko naprawdę musiałaś?
Nie machaj tak tym padem. Na boki i do... O, lepiej.
A zaraz wezmę.
Dobra, teraz pójdziemy.
No rób misję, no.
Dobra, to idziemy teraz. No to włączamy mapę i nie. I idziemy.
Czemu tak daleko? Tu pierwsza z brzegu. Tu.
A gdzie my jesteśmy?
Tu masz koziołka.
No, no to czekaj, no to przypnę. Idziemy autem. A, dobra.
No dwieście metrów, raz, dwa tam będziesz.
Koza.
Założę się, że po tych liniach wysokiego napięcia mógłbyś szybko śmigać.
Serio? Po tych tutaj?
Tylko jak tam, no, osiągnąłbyś prędkość, nie po tych. Po tych wyższych, nie po tych.
A ja chcę po tych.
Johnny, tam.
No wiem, tylko... A dobra, już wiem, jak się dostać. Trzeba po prostu się tam dostać.
<laughs> Genialne.
Jak... Nie wiem.
A może i nie jest to takie proste. A tam jest drabina.
O, już! Gdzie?
O nie, wydawało mi się.
Gdzie? Ale jakoś się uda tutaj. Jakoś się da tutaj wejść na górę.
O kurczę. Może tam trzeba podjechać jakimś domem? <laughs>
Czekaj. Wezmę te auto. Na chwilę. Przepraszam.
To auto. Woohoo! <laughs> Freestyle. <laughs>
Do tyłu, do tyłu. Ja chcę do tyłu.
Świetnie. Zniszczyłeś Audi Q siedem.
Nie, działa. Daj, działa. Działa.
Mm, zawiesiłeś się. <laughs> A możesz go przesunąć językiem?
No mogę, oczywiście.
Może ile ty masz krzepy?
<laughs> Chodź.
Niezniszczalna koza. <laughs> No nie, to jest za niskie. Raczej, wiesz. Chociaż, kto wie?
Już prawie! Czekaj, muszę wziąć jakiś większy pojazd. Haj!
No nie wyglądał na większy.
Czemu tutaj cały czas policja?
Tam domek pewnie jakbyś sobie go przyprowadził.
No to bierzemy dom.
Ale teraz już raczej go nie weźmiesz. Chociaż...
Chociaż wezmę auto na auto. <laughs> Spróbuję.
Ach, piętnaście minut, no. Jedź, rób tę misję może, co?
No, dobrze. Jadę.
Tam nie ma misji.
Ale jadę autem. Jedziemy.
Gdzieś w lewo to tak jakby jest. Ej, gościu. Zwiększasz odległość na razie, widzisz to?
A to jest... A to jest tam... A to jest tam. <laughs>
To byś se pojechał. Wii.
Do wody! Zepsuliśmy audiczka.
Hmm. Takie fajne Audi.
Wysiadamy. Bierzemy teraz to auto.
Z przyczepą.
No.
Ogródkowa technologia. Misiek.
Na, na oliw maszynę.
Skąd masz ten olej wziąć? Może to?
To będzie olej. To jest płyn, który zawsze działa.
Tylko gdzie to masz wylać? Jakby tu jest narysowany olej, nie? No ale... <laughs> Oni tańczą?
No tańczył.
No to dobra, no to weź, jak już spróbowałeś. Jest to w każdym razie jakaś misja. Tu był olej. Yy, idź tam. A nie, to jest kura. <laughs> Ja myślałem, że to jest plastikowa butelka z olejem. A ta beczka? Co jest w tej beczce niebieskiej?
To jest olej! Jestem teraz oleju.
O, no to teraz możesz...
Nic się nie dzieje. Wystarczy jeszcze oleju, wystarczy. Wiesz, jak mój język się ciągnie. I już? No Oliwii.
No nie, bo tu masz, yy, widzisz? To musisz naoleić i z drugiej strony. Jakoś.
Posuńcie się typki.
Jakoś na górę wskoczyć?
Ej, bo już się, się chyba olej skończył.
Hmm. Słabo. Kury pomalowałeś na czarno. <laughs> um.
Jeszcze jest jakaś beczka. Misio. Ale powinno być jeszcze gdzieś.
Hmm.
Tam jest beczka.
Tylko ostrożnie. Ten, co będzie surfował na dachu?
Chyba tak.
Dajesz, mistrzu surfingu.
Też!
A to jest chyba pusto.
No.
O! I teraz jesteś cały z oleju. Skocz tam.
No szybko!
O, z drugiej strony jeszcze.
Jestem cały sam. Szybko biegnij, nie ślizgaj się!
Okej. Naoliwione. I co? Jakieś dziękuję. O, i teraz możesz wrzucić tam te butelki chyba.
Tutaj?
No widzisz, masz napisane scale here. <clears throat> osiemnaście minut.
Bierzemy... Jezu, jest to cały... Bierzemy podpaloną butelkę. Nic nie...
Strzaskało się.
Przepraszam.
Wszystkie rozwaliło.
Co ja robię?
Ty naciskasz rozwalanie zamiast język. No cóż.
Ej, ale... A już się napisku.
Nie jest napisane dalej na oliw maszynę. Czemu, tak?
Już, już jest na Oliwię.
Hmm.
Muszę wejść. Ja.
<gasps>
Jestem maluteńki. Jaki fajny. No, <laughs> jasne.
Pięknie. Dobra, Johnny. Bo kończy nam się czas, a ty na razie żadnej misji nie zrobiłeś.
A jest...
Jum. Jum.
O nie, o nie. Nie.
Oh no.
Jestem taki maluteńki. Pomoc, pomoc, pomoc!
Dobrze. Pięknie tym mini akcentem zakończymy ten odcinek.
Stój!
Tak jest. I co? Jak gra? Super, nie?
Fajny.
Tobie się podoba?
Mhm.
No, całkiem niezła.
Mhm. Bardzo śmieszna.
Pokręcona nieźle, nie? Nieźle pokręcona. Dobra, to my co? Widzimy się z wami w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. O, jeszcze dzięki za oglądanie.
No pa. No pa.